Adam Romanowski, zapraszam na E-lementarz. W dzisiejszym odcinku farma inteligentnych wiatraków, rzecz o elektrowni wiatrowej, jak działa telewizja satelitarna oraz megabajty i kilometry w drodze. Internet dla kierowców tirów. Stare przysłowie mówi, kto sieje wiatr, zbiera burzę. Trafiliśmy do miejsca, gdzie proces ten został poniekąd odwrócony. Witamy na wiatrowej farmie.
Don Kichot miałby tu sporo do roboty. Kilkanaście turbin napędzanych energią przepływających mas powietrza to widok coraz częściej spotykany w naszym kraju. Czy takie urządzenia upiększają, czy szpecą krajobraz? Rzecz gustu. Jedno jest pewne. Taka oto turbina jest ultranowoczesnym urządzeniem wyposażonym w cyfrową inteligencję, dzięki której można uzyskać spore dawki energii elektrycznej prawie za darmo.
Wszystkie turbiny wiatrowe wszystkich producentów pracują w pełnej automatyce. Każdy z takich wiatraków jest wyposażony w cały szereg czujników, między innymi siły wiatru. Bardzo ważne jest kierunku wiatru i ten czujnik ustawia całą gondolę, łącznie z łopatami, na wiatr, czyli na ten kierunek, z którego wieje wiatr.
W ten sposób śmigło turbiny ustawia się zawsze do wiatru i dzięki zmiennemu kątowi ustawienia łopat jest w stanie tak regulować obroty, by zapewnić najlepsze warunki pracy dla generatora wytwarzającego prąd. Tu ciekawostka. W środku nie ma przekładni. Generator jest sztywno przymocowany do osi śmigła. Czyli działa jak nieco większe dynamo rowerowe i znacznie więcej kosztujące. Za kompletną turbinę E70 trzeba zapłacić 3 miliony euro. Pewnym pocieszeniem jest fakt, że cena obejmuje montaż. A ustawienie takiego wiatraka odbywa się błyskawicznie. Przy pomocy wykwalifikowanej ekipy i odpowiednio wysokiego dźwigu turbina może być gotowa do pracy w ciągu 48 godzin. Po prostu wszystkie podzespoły można składać jak ogromne klocki Lego. Montaż rotoru, czyli mówiąc potocznie śmigła, o średnicy 70 metrów wieńczy konstrukcję o ponad 100-metrowej wysokości. Wewnątrz wieży, poza układami automatyki i energetyki, znalazło się też miejsce na windę dla obsługi.
Cała elektrownia, zwana też farmą wiatrową, składa się z kilku do kilkunastu turbin. Tutaj, na górze Kamieńsk, nieopodal Bełchatowa, stoi 15 wiatraków, które razem potrafią wytworzyć 30 MW energii elektrycznej.
Farma nasza wiatrowa jest w stanie zasilić około 40 tysięcy gospodarstw domowych w ciągu roku, bo taka jest jej produktywność. 40 tysięcy gospodarstw domowych to jest miasteczko, no, około 120 tysięcy ludzi.
Na przykład Elbląg, Opole czy Płock. Bez pyłu, emisji szkodliwych gazów, odpadów i hałasu. Jest tylko jeden warunek. Musi wiać. A z tym akurat bywa różnie.
Wycelowanie czegoś tak małego w satelitę, który wisi 36 tysięcy kilometrów nad Ziemią, nie jest kwestią prostą. Ale jeżeli już się nam uda, mamy w telewizorze cały świat. Jak to jest możliwe?
Najpierw satelitę trzeba umieścić na orbicie, czyli mówiąc potocznie, wystrzelić. Odbywa się to przy pomocy wielkich rakiet nośnych, startujących z jednego z trzech kosmodromów. Kourou w Gujanie Francuskiej, przylądka Canaveral na Florydzie lub Bajkonuru w Kazachstanie. Usługa taka kosztuje od 50 milionów dolarów w górę, zależnie od wagi ładunku. Satelita umieszczony jest w pogrubionej przedniej części rakiety nośnej, przykryty osłonami aerodynamicznymi, które później są odrzucane. Trzeci stopień rakiety wypycha ładunek na orbitę eliptyczną. Ostatnia korekta kursu odbywa się już przy pomocy wbudowanych silników. W ten sposób kosmiczny przekaźnik zaczyna krążyć po idealnym okręgu orbity geostacjonarnej, znaczy takiej, dzięki której może wisieć dokładnie nad jednym punktem globu. Gdy tylko satelita znajdzie się w docelowym miejscu, rozkłada panele słoneczne dostarczające energię oraz anteny transmisyjne i rozpoczyna swój kilkunastoletni pracowity żywot, krążąc 36 tysięcy kilometrów nad równikiem z prędkością 13 tysięcy kilometrów na godzinę. Praca każdego satelity jest skrupulatnie kontrolowana przez załogę naziemną.
From here, these people here receive the telemetry from the satellite.
Właśnie tutaj nasi pracownicy otrzymują dane telemetryczne z satelitów.
To give you an idea, for a satellite like the one that we are launching, we are talking about between 12, 13, 14,000 telemetry parameters coming down from the spacecraft every minute.
W przypadku naszych urządzeń mówimy tu o około 12-14 tysiącach parametrów docierających z jednego satelity w ciągu jednej minuty. Oczywiście mamy do tego odpowiednie oprogramowanie i wszystko wyświetlane jest na tych monitorach.
All this telemetry is recorded, analyzed by computer programs, etc. And part of it, the most important one, is displayed here.
Jeśli stanie się coś złego lub któryś z parametrów wyjdzie poza limit, nasi pracownicy są o tym natychmiast alarmowani.
And when anything is going wrong or a parameter goes out of limits, then these people here get an alarm.
Okazuje się, że sama transmisja sygnałów radiowych i telewizyjnych to bułka z masłem w porównaniu z utrzymaniem statku kosmicznego dokładnie na wyznaczonej pozycji. Orbitę może zaburzyć choćby wpływ grawitacji Księżyca. Odchylenie o 1/100 stopnia powoduje odjazd wiązki nadawczej i kilkaset tysięcy osób zostaje bez telewizji lub łączności. Centrum kontroli przy pomocy wielkich anten stale monitoruje położenie swych podopiecznych i w razie czego zleca korekty orbity przy pomocy silników manewrowych. Inne służby kontrolne sprawdzają, czy każdy z transponderów, czyli modułów odpowiedzialnych za odbiór i nadawanie sygnałów, pracuje prawidłowo. Nie sposób oglądać i słuchać 2000 programów radiowych i telewizyjnych naraz. Operatorzy widzą tylko kilkaset przykładowych transmisji na ścianie monitorów. Sprawdźmy przy okazji, co ciekawego nadaje teraz Telewizja Polska. No tak, obrady Sejmu. Właśnie dzięki walorom orbity geostacjonarnej i precyzyjnej kontroli położenia udaje się wcelować w satelitę za pomocą talerza za oknem i odbierać setki programów telewizyjnych. Komunikacja satelitarna to nie tylko rozrywka dla domu, ale również transmisje transkontynentalne i łączność tam, gdzie nie ma zasięgu telefonii komórkowej. A przyszłość? Już niedługo na orbicie pojawi się satelita nadający programy telewizyjne dla urządzeń mobilnych, do odbioru których nie będą potrzebne żadne talerze.
Tu elementarz, elementarz, ogólne wywołanie do wszystkich. Koledzy, nie mogę jakoś na forum się zalogować. Jak? www? A, dzięki. Wszystko wskazuje na to, że już niedługo do ulubionych rozrywek kierowców ciężarówek, oprócz rozmawiania przez CB i słuchania muzyki country, dołączy surfowanie po specjalnie dla nich stworzonych serwisach internetowych. No to w drogę.
Stacyjka, jedynka, dwójka i jazda. Stalowy olbrzym ruszył z miejsca i wjeżdża na ulicę wirtualnej Warszawy. Jeśli wciąga Was drogowy świat widziany z tej perspektywy, zachęcamy do odwiedzin w jednym z internetowych miejsc spotkań kierowców ciężarówek, nazywających samych siebie truckerami. Każde z nich, tak jak www.ptforum.pl, pokazuje fragment ich codzienności. A ta codzienność to niekończące się bliższe i dalsze trasy. Dziesiątki tysięcy kilometrów szos i autostrad całej Europy, przemierzanych każdego miesiąca. Niezliczone miasta, skrzyżowania, parkingi, załadunki i rozładunki, czasem nietypowe.
Przeglądając najpopularniejsze trackerskie portale, takie jak trackmania.pl, eTracker, dbv.pl czy hardtracksite.pl, mamy okazję poznać kierowców tirów od całkiem innej strony niż ta, którą znamy z polskich szos. Prawdziwy tracker to postać niemal romantyczna. Jego wielka, odwzajemniona miłość to samochody, szczególnie te największe. Kocha więc także swoje stanowisko pracy, zwane fachowo ciągnikiem siodłowym. Oto tylko kilka spośród setek zdjęć pod hasłem Moje cudo, które znajdziemy na trackerskich portalach i forach. Tracker oczywiście pasjonuje się też wszystkim, co nowe w ciężarówkowej branży, nowymi modelami i technologiami transportowymi. Okazuje się na przykład, że są kierowcy, którzy potrafią jechać ciężarówką nawet bez przedniego koła albo wydostać się z cysterny tonącej w rwącej rzece. Prawdziwy tracker chce być jak najlepszy w swoim fachu, dlatego stałym elementem wszystkich portali poświęconych ciężarówkom są takie elementy jak kącik prawny i technologiczny, słownik fachowej terminologii, a także filmy przedstawiające techniki manewrowania. A skoro jesteśmy przy terminologii, na portalu etrackerdbv.pl jest między innymi słownik pojęć CB, w którym dowiemy się, kim są miśki, co to jest hulajnoga albo przecinak. Co można jeszcze powiedzieć o tym prawdziwym, choć wirtualnym trackerze? To, że podobnie jak marynarza, nawet kiedy jest w domu, ciągnie go do pracy. Nie zapomina o niej nawet bawiąc się w przydomowym ogródku.